Znajdujemy się w ośrodku rekolekcyjnym w Jacksonville na Florydzie w Stanach Zjednoczonych, gdzie kapłani chrystusowcy z prowincji północnoamerykańskiej przeżywają tak zwane study days, które prowadzi ksiądz dr Dariusz Buksik, salezjanin, wykładowca Uniwersytetu Stefana Kardynała Wyszyńskiego. Korzystając z okazji, chciałbym postawić księdzu doktorowi kilka pytań. W których momentach swojej kapłańskiej posługi stosuje ksiądz wiedzę z zakresu psychologii?
Najczęściej wykorzystuję ją z rozmów, w czasie rozmów z młodzieżą, czy też z drugim człowiekiem. Wykorzystuję ją w kierownictwie duchowym, które to kierownictwo duchowe jest chyba istotne dla wielu osób w dzisiejszym świecie. Nie potrzebują tylko i wyłącznie konfesjonału, ale potrzebują też pewnego rodzaju kierownictwa. Wiedzę tę wykorzystuję również w sakramencie pojednania, gdzie można indywidualnie spotkać się z człowiekiem. Kiedy mówi się o jakiejś pewnej dojrzałości osobowej, można również zwrócić uwagę na te elementy, które są związane z psychologią, takie rzeczy jak umiejętność przeżywania emocji, uczuć, czy umiejętność rozwiązywania różnych swoich problemów życiowych.
Jakimi pozytywnymi cechami powinien charakteryzować się kapłan, który stoi na czele parafii, to znaczy jest w niej liderem, kierownikiem, ojcem?
Powinien być osobą otwartą na drugiego człowieka, pełną empatii, jakiejś wrażliwości, komunikatywną osobą, umiejącą otworzyć swoje serce nawet wtedy, kiedy osoba przychodząca do niego jest trudna, czy też przychodzi z bolesnymi problemami. No i chyba powinien być przede wszystkim osobą wiarygodną jako kapłan.
W naszych parafiach spotykamy się z osobami, które popadły w depresję albo są uzależnione od alkoholu, narkotyków, pornografii. W jaki sposób my, kapłani, możemy udzielić im pomocy?
No, każde z tych uzależnień potrzebuje innej terapii, innej pomocy, innego podejścia do człowieka. My, kapłani, możemy przede wszystkim wysłuchać najpierw takiego człowieka, zobaczyć, jaki problem go dotyczy, czy to jest sfera narkomanii, czy to jest sfera alkoholizmu, czy dotyka tego człowieka jakiś rodzaj depresji. W takim wypadku kapłan przede wszystkim powinien osobę ukierunkować, skierować do odpowiedniego ośrodka, by pomóc temu człowiekowi w poradzeniu sobie ze swoim problemem, a sam może mu towarzyszyć jako taki kierownik duchowy, być blisko niego, rozmawiać na te tematy, no, otaczać go pewnego rodzaju takim duszpasterskim ciepłem.
Jaką postawę powinien przyjąć kapłan, który w swojej wspólnocie parafialnej spotyka się z wieloma konfliktami?
No, powinna być to postawa jakby przyjęcia tego konfliktu na siebie, nie bania się brania odpowiedzialności za konflikt, który powstał. No, przede wszystkim nie powinien stymulować dalej tego konfliktu, ale próbować go rozwiązać. Chyba najlepszą metodą byłaby umiejętność negocjacji z grupami, czy też z osobą, czy też z grupą, z którą popadł w konflikt. No jeżeli nie będzie takiej możliwości, bo obie strony w jakiś no, będą szczególnie zaczerwienione na siebie, no to należy wprowadzić do tej wspólnoty trzecią osobę, która pomoże w tym konflikcie i pomoże go jak najbardziej, jak najszybciej rozwiązać.
Księże doktorze, dziękuję za udzielenie odpowiedzi na postawione przeze mnie pytania. Życzę owocnej akademickiej pracy na Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Szczęść Boże.
Dziękuję bardzo księżom Chrystusowcom za zaproszenie, za miłą atmosferę, za radość bycia tutaj i wspólnego uczenia się relacji interpersonalnych, ale jednocześnie wspólnego przeżywania wiary i miłości. Niech Pan Jezus Wam wszystkim błogosławi i sprawi, aby ta Wasza posługa dla Polonii tutaj na tej ziemi była posługą piękną i owocną. Szczęść Boże.